Pora na podsumowanie raportu socjologicznego, który przygotowała pracownia Co-Creation w celu przygotowania jak najlepszej strategii Kutna na najbliższe 7 lat. Poznajmy więc najsłabsze i najmocniejsze strony miasta.
Jako przedstawiciel generacji X pozwolę sobie jeszcze podsumować, chociaż żałuję, że nie jestem w tej grupie Y. Proszę Państwa, tutaj wyłoniły nam się tak naprawdę trzy obszary, bardzo szeroko ujęte, nad którymi musimy pracować w dalszych pracach, na dalszym etapie. Jest to gospodarka, jakość życia, demografia, od której zacząć trudno powiedzieć. To tak jak jest z tym przysłowiowym jajkiem i skórą, co było pierwsze, prawda? No na to pytanie myślę, że nikt na tej sali i w ogóle nikt nie odpowie. Po prostu musimy sprzężyć te działania wszystkie w tych obszarach równocześnie. I takie fakty na minus, też podsumowujące. No z Kutna uciekają ci młodzi, prawda? Tak deklarują uczniowie. Może oni są teraz tacy młodzi, gniewni, może później wrócą do tego Kutna, no ale trzeba ich bardzo do tego zachęcać. I co mówiły koleżanki wcześniej, powrót do Kutna młodej osoby to też jest cytat. Traktowany jest w kategorii porażki. Bardzo mało jest takich osób, które wracają, bo chcą. Oczywiście to są odosobnione opinie, ale na pewno bardzo istotne. I co ostatnie, dojeżdżający do pracy nie chcą się osiedlać w Kutnie. Na co to wpływa? Na to, co mówiliśmy w raporcie otwarcia, prawda? Na demografię jest odpływ od osób, ujemne saldo migracji. Nie tworzone są nowe rodziny, prawda? Wpływa to też na gospodarkę, bo jest brak wykwalifikowanych pracowników i tak naprawdę ten potencjał zatrudnieniowy, który tutaj jest i które generują tutejsze firmy, no nie jest w pełni wykorzystany, dlatego że jednak zatrudniamy te osoby z zewnątrz, prawda? Zahamowanie potencjału rozwoju przedsiębiorczości, dlatego że potocznie mówiąc, ci najlepsi uciekają z tego Kutna. I tutaj też wypowiedź. Nie znam żadnego, chodzi o ucznia, która była tutaj dobrze zapowiadającym się uczniem, kto ma jakiekolwiek kłopoty na rynku ze znalezieniem pracy, prawda? I w konsekwencji oczywiście to wszystko wpływa na ten potencjał rozwojowy miasta. Oczywiście jest to bardzo ściśle powiązane z jakością życia i tak jak powiedziałam, nie wiadomo, co jest ważniejsze, co jest na początku, prawda? I musimy iść w takich dwóch kierunkach, tak przynajmniej nam się wydaje po analizie tego jakże obszernego materiału. Przede wszystkim stwarzanie atrakcyjnych warunków do życia w Kutnie dla osób takich tych obecnych mieszkańców, których opinie o mieście też częstokroć determinują te młode pokolenie, tak? I tutaj mam na myśli też opinię seniorów, którzy uważają, że w Kutnie rynek pracy i w ogóle no nie są stwarzane dobre warunki dla młodych osób. I na pewno te opinie wpływają de facto na same Poczucie tych młodych osób, że one nie mają tutaj za bardzo szans na znalezienie pracy i na odnalezienie się w tym Kutnie. I dwa, stwarzanie zachęt dla młodzieży, by wracała do naszego miasta i dojeżdżającym, by jednak rozważyli to osiedlanie się. I tutaj już takie naprawdę syntetyczne plusy i minusy. Powiem szczerze, że bardzo długo nad tym pracowałam, zastanawiałam się, analizowałam te 300 stron tego materiału, co by tutaj wybrać. Myślę, że te spotkania nasze w grupach to jeszcze to uszczegółowią, ale wybrałam takie, w razie czego proszę mnie poprawić. Plusem, takim stałym, tak, jest ta lokalizacja i położenie, no tego nie zmienimy, jesteśmy w świetnym miejscu. Potencjał na przyszłość odnośnie lokowania firm w Kutnie. Dlaczego? Dlatego, że aż 87 przedsiębiorców, którzy są ulokowani w Kutnie, są zadowoleni z tego. I to też jest taka dobra opinia dla tych, którzy jakby zamierzają, planują, zastanawiają się, tak? Jeżeli chodzi o, co jest jeszcze plusem, jest rozwój dzielnicy przemysłowej w aspekcie tego rynku pracy, ale z drugiej strony słyszeliśmy te opinie, tak? Seniorzy mówią, uczniowie mówią, że ten rynek pracy nie jest zadowalający, nie jest satysfakcjonujący. Ja tutaj się boję, że to trochę tak mentalnie też jest, prawda? Co jest na plus? Poprawiająca się oferta kulturalna miasta, ale dla niektórych jeszcze wciąż jest niedostateczna, prawda? Bo jak mówili, miasto wieczorami zamiera. Co jest na plus? Siła marki, Święto Róży i Kutno Miasto Róż. Ostatnio też mój syn zapytał mnie, Kutno to wiadomo, miasto róż, a Skierniewice? A ja mówię, ale no tak, ale skąd wiadomo? No wiadomo, no wszyscy to wiedzą, a niektórzy nawet mają koszulki. Ale z drugiej strony pojawiły się takie opinie, że jest zbyt mało tych róż w mieście róż. Chociaż ostatnio też dosadzaliśmy. Dosadzali, seniorzy też, akurat jak byliśmy na spotkaniu z nimi. Co jest na minus, ta estetyka wspomniana. Co jest na plus? Zadowolenie połowy badanych uczniów z tego, że mieszkają w mieście, a co jest na minus z tej samej strony, że no dobrze, fajnie tutaj się mieszka, ale jednak chcę wyjechać stąd, prawda? I też mówią, że jest niedostatek tych działań artystycznych i społecznych dla młodzieży. Co jest na minus? Już widzę, że się spieszę. Co jest na minus? Konieczność, potrzeba realizacji właśnie tych potrzeb zakupowych i rekreacyjnych w innych miastach, prawda? Ale na plus jest to i wiążą z tym respondenci swoje nadzieje, że powstanie ta galeria handlowa. Jest to taka nadzieja na realizację tych potrzeb zakupowych mieszkańców. Z drugiej strony na plus jest to, że skoro wyjeżdżają, to się okazuje, że jednak mają na to fundusze, prawda? Czyli to też jest na plus. Na plus jest również wsparcie miasta dla sportu, też zauważalne. To, o czym mówiły koleżanki wcześniej, o akwaparku, o lodowisku też. Jeśli chodzi o minus, na minus jest ta infrastruktura komunikacyjna, ścieżki rowerowe, chodniki, MZK, że nie są godziny dostosowane, prawda? Na przykład właśnie jak ktoś mieszka w strefie. Są?
Takie są opinie mieszkańców i to, co powiedziałam na początku, że czasem my mamy wrażenie, znaczy pewność, tak, że coś takiego jest, natomiast oni mogą nie mieć tej informacji i mogą nie mieć tej wiedzy, także tutaj bardzo fajne i trafne spostrzeżenie, ale to też wskazuje na to, że oni muszą taką wiedzę posiąść. Co jest jeszcze na minus, już nie będę rozwijać tematu służby zdrowia. No i nadal taka niekompletna oferta dla biznesu w kontekście tego, co mówiła Kasia, odnośnie taksówek, rozrywek i hoteli.
Jacek Sikora, prezes Zakładu Komunikacji Miejskiej, od razu próbował rozwiać wątpliwości z opinii mieszkańców.
Nie przyszlibyśmy tutaj, gdybyśmy nie wiedzieli, że strategia dla miasta jest bardzo potrzebna. To nie trzeba żadnej osobie tutaj na tej sali żadną osobę powiadomić. Ja powiem tak, dwa takie przypadki miałem. Kiedyś spotkałem się z pewną grupą osób, spotkaliśmy się po latach. Brakuje mi troszeczkę tej też wiadomości. Tych osób było około tam 60 z Kutna. I muszę powiedzieć, że mieszkańcy, którzy mieszkają w Kutnie, moje koleżanki, moi koledzy, cały czas prawie wszystko na negatywnie oceniali. A osoby, które przyjechały tutaj z Niemiec, z Francji, z Kanady, nawet jedna osoba z Australii, mówi, jak to cholernie miasto pięknie się zmieniło. Przepraszam za wyrażenie. Niejednokrotnie sami siebie po części krytykujemy. Ja powiem tak, brakuje mi trochę, co Panie omawiały, bo przeczytałem pierwsze strony, bo bardziej wolałem słuchać wypowiedzi Państwa, że niniejszy raport zawiera w formie wywiadów z rodzinami z dziećmi, przedsiębiorcami, przedstawicielami szkolnictwa oraz instytucji pracy, osobami dojeżdżającymi do pracy. Panie jak przedstawiały te opinie, zgadzamy się, że to są opinie, to zazwyczaj było tak, grupa młodzieży uczącej się, seniorzy i przedsiębiorcy. Brakowało mi mieszkańców. Bardzo mi tych mieszkańców brakowało.
W każdym razie i seniorzy, i uczniowie są mieszkańcami.
No, są mieszkańcami, tylko całkowicie inaczej patrzę. Ja Pani powiem tak, byłem teraz w szkole ponadgimnazjalnej na pewnym spotkaniu w innym temacie jak komunikacja miejska, bo jestem uprawniony tylko do tego, aby na ten temat się wypowiadać, ale ta młodzież, która była, zadawała mi takie pytanie, później jedna z dziewczyn mówi, nie ma czym dojechać, komunikacja miejska w Kutnie jest bardzo zła.
Przedsiębiorcy też.
Ja nie mówię, że jest bardzo dobra, bo pracujemy nad tym, aby to poprawiać, a ja mówię, a skąd pani dojeżdża? Z Krośniewic.
No tam akurat obsługuje PKS i busy, nie komunikacja miejska. Bo na przykład z opinii wynika, ale to już w grupach sobie popracujemy, bo wiadomo, że też każdy chce przejść do pracy w grup, tak? Że połączeń jest zbyt mało, no kilkaset dziennie, 5000 km dziennie. Może są źle rozlokowane, rozkłady jazdy nie są dostosowane do godzin zakładów pracy. Każdy zakład pracy dostał maila, odpowiedział nam, jak pracuje, o której kończy, o której rozpoczyna się zmiana. Do szkół wszystkich na terenie miasta Kutna wysłaliśmy, do przedszkoli, do szkół ponadgimnazjalnych. Także ta praca jest wykonywana od podstaw. I do wszystkich jest, nawet wręcz rozpoczęliśmy takie pisma do stowarzyszeń, do kościołów, kiedy msze się odbywają, także tutaj, ale to są tylko opinie, to jest praca w grupach.
Tak, ja myślę, jeśli mogę na chwileczkę wtrącić, że to proszę nie odbierać tego w kontekście zarzutów, prawda?
Ale nie, ja nie odbieram w kontekście zarzutów.
Ja myślę, że będzie też później, ale też bardzo dobrze, że Pan jakby odnosi się do tego na to czas, żeby jakby zestawić te informacje, prawda, te opinie tych naszych respondentów z tym stanem faktycznym. Tak niejednokrotnie jest w badaniach.
Panu, jeśli chodzi o ten środek między uczniami a seniorami i ludzi, którzy nie są przedsiębiorcami, tutaj badaliśmy rodziny z dziećmi i tych rodzin kilka było. Natomiast trudno ich opinię przedstawić jest na szybkich wykresach, na slajdach. Mnóstwo tych opinii jest zawartych w tym raporcie właśnie jakościowym, dlatego ja zachęcam do lektury. My nie jesteśmy w stanie w ciągu 2 godzin przedstawić 300 stron materiału.
Proszę Państwa, to też jest tak, że...
Ale tych osób jest najwięcej w Kutnie, nie?
Ale to też jest tak, że to jest jeden z etapów tworzenia tej strategii. Państwo jesteście Radą Strategii, jakby takim jednym ciałem, z drugiej strony są te badania i opinie, tak? I to potem po prostu my wszystko złożymy i będzie to wszystko komplementarne i uzupełniało się. Także na pewno takie informacje zawrzemy.
Jeśli chodzi o te zarzuty dotyczące komunikacji, ale też dotyczące życia w mieście, proszę zauważyć, że one są bardzo często podnoszone przez osoby, które dojeżdżają do pracy w Kutnie z dużych miejscowości typu Łódź na przykład i one są przyzwyczajone do tego na przykład, że autobus to odjeżdża co 10 minut z przystanku, tak? To jest troszeczkę zupełnie inny jakby komfort w tym momencie, to jest po prostu nie do zrealizowania moim zdaniem w Kutnie i no, te osoby może nie do końca sobie zdają z tego sprawę. Tak samo jeżeli chodzi o tą ofertę kulturalną, tak? My nie jesteśmy w stanie zapewnić, że w środę czy w czwartek, czy w poniedziałek dana osoba weźmie sobie gazetę i będzie miała 20 różnych opcji do wyboru, tak jak to ma na przykład w Warszawie czy w Łodzi. Jakby też musimy mieć świadomość tych ograniczeń mniejszego miasta.
Chciałbym podziękować Paniom za chyba dobry materiał i chyba się musimy zgodzić z tym, co tu jest. Lepiej czy gorzej, ale to jest coś, co czujemy intuicyjnie, rozmawiając z różnymi ludźmi.
Na pewno niektórzy, jak Pani mówiła, byli niedoinformowani. My też, ja jako prezydent miasta też pewne rzeczy widzę inaczej. Nie mógłbym się zgodzić, oczywiście tutaj gospodarka jest numerem jeden, bo z tego się wiąże wszystko, miejsca pracy, pieniądze, jak są pieniądze, to jest chęć na kulturę i tak dalej, i tak dalej. Przecież zmieniło się ogromnie dużo. 10 lat temu na Sklęczkach było 2,5 tysiąca ludzi pracowało. Teraz 5,5, na koniec przyszłego roku 6 tysięcy. Wszystko mało. Wszystko mało, prawda? Więc to jest takie różne spojrzenie. Ale myślę, że to będzie w trakcie prac nad tymi celami jakby dopiero uszczegóławiane to, co Państwo widzicie, no po co Państwo jesteście, żeby to w jakiś sposób zweryfikować. Na pewno pokazuje, że strategia ma sens. Proszę Państwa, tutaj pokazują się jako pewne już zdarzenia kulturalne, może nawet więcej, trzy obiekty oddane w ostatnim czasie, które były wywołane w poprzedniej kończącej się strategii. Aquapark, no zobaczcie, to jest takie wydarzenie, można powiedzieć już kulturowe, nie tylko sportowe, to samo Centrum Teatru Muzyki i Tańca, tak samo Kadek i tak dalej, i tak dalej. A więc te prace, jeżeli dobrze coś tam umieścimy, które będzie realne i naprawdę ma czemu służyć, to będzie i to się na pewno przyda.
Posłuchajmy jeszcze, co o miejskich zamierzeniach mówią ci, którzy będą tworzyć strategię Kutna.
Co mnie najbardziej zaskoczyło, to właśnie opinie młodych ludzi, ludzi, którzy są obecnie w tym ostatnim stadium edukacji tutaj w mieście, w Kutnie. Ludzi, którzy już za pół roku będą zdawali matury, wyjadą z tego miasta, część na 3 lata, część na 5 lat, część już na zawsze. To, co jest dosyć smutne, to to, że tak wielu nie chce do Kutna wracać, ale z drugiej strony aż 1/3 chciałaby tutaj, jeśli tylko miałaby pracę, chciałaby tutaj powrócić. Wydaje mi się, że w tych takich miastach małych i średnich to zupełnie niezły wynik, wbrew pozorom. Ja jeszcze jestem tym pokoleniem Y, tak? I ostatnim rocznikiem. To się jednak zmienia. I oczywiście potwierdzam, praca jest najważniejsza. Zresztą podobnie jak mój kolega, myśmy tutaj po kilku latach nieobecności, będąc na studiach, wrócili. Dlaczego? No przede wszystkim dlatego, że mieliśmy pracę, która sprawia nam satysfakcję. I dlatego właśnie przedsiębiorczość będzie jednym z kluczowych elementów nowej strategii rozwoju miasta, bo praca spowoduje rozwiązanie chociaż części problemów demograficznych.
Proszę Państwa, tam jeszcze są ciekawe wyniki do zanalizowania, jeśli chodzi o oczekiwania młodzieży ponadgimnazjalnej dotyczące wynagrodzenia. Tak? Proszę zobaczyć, tam są dwa ciekawe pytania dotyczące minimalnej pensji, jaką by w stanie byli podjąć pracę uczniowie, oraz pensji satysfakcjonującej. I to można dwojako interpretować, bo to, że minimalna pensja jest troszeczkę niższa od średniej tutaj, która jest w Kutnie, świadczy po pierwsze o ambicji.
Zgodnie z raportem Rzeczpospolitej średnia w Kutnie to 4000 brutto, panowie.
Tam jest mowa o medianie, tak? I teraz zauważmy, że to badanie było do specyficznego kręgu kierowane, tak? To te osoby, które miały dostęp do internetu, mówiły, jakie są ich zarobki. Tak? My to badaliśmy pod kątem dochodów z podatku dochodowego do osób fizycznych w Urzędzie Skarbowym. I to troszeczkę bardziej wiarygodne moim zdaniem jest ten wynik, chociaż jest zbliżony w tym momencie do średniej Polski. Czyli się okazuje, że w Kutnie zarabiamy troszeczkę mniej, ale nie aż taka jest różnica między Kutnem a Polską. Tak? Jeśli to wynika z danych Głównego Urzędu Statystycznego, dostrzegamy tę różnicę większą. Ale nawiązując do oczekiwań ponadgimnazjalistów, to świadczy o ich ambicji, tak? Proszę zauważyć, oni w pierwszej kolejności oczekują, iż pracodawca będzie żądał od nich znajomości języków obcych, tak, wyższych studiów i tak dalej, i tak dalej. Oni mają większe ambicje, tak? I teraz naszym celem w tej strategii jest stworzenie takich warunków do rozwoju przedsiębiorczości, aby te ambicje były realizowane jednak tutaj w mieście Kutno, żeby oni za te 4 lata po skończeniu studiów mieli możliwość uzyskiwania tych pensji minimalnych i dalej satysfakcjonujących właśnie w naszym mieście.
Raport przygotowany przez Pani firmę to dwa grube tomy.
Bardzo. <laughs>
Liczy Pani, że ktoś to przeczyta?
Ja myślę, że tak. Powiem szczerze, że pracując nad tym raportem, oczywiście to jest tak zawsze i chyba myślę, że w każdej pracy, że człowiek w pewnym momencie ma już tak czyta to raz, drugi, trzeci, ale muszę powiedzieć, że jak zobaczyłam wyniki,
Mhm.
to już nie grało roli, naprawdę, czy to jest wieczór 11 wieczorem, czy to była sobota, niedziela. Ja po prostu siedziałam i czytałam i od raportu jakościowego, gdzie są cytaty, po prostu nie mogłam się oderwać. Nie wiem, może to tak z funkcji pełnienia jakby tego zawodu, ale myślę, że dla przedsiębiorców też, nie tylko, to jest w ogóle bardzo fajne, że Urząd Miasta publikuje to wszystko, tak?
Czyli dlaczego? No właśnie.
Że to nie jest tylko robione na potrzeby, skrojone na to, co może być ujęte w tej strategii, bo na przykład przykładem jest szpital, tak?
Mhm.
Tutaj, bo chodzi nam przede wszystkim o to, żeby mieszkańcy wypowiedzieli się, w jakich obszarach się czują dobrze, w jakich źle i tak naprawdę
No właśnie o to chciałam zapytać, o te plusy i minusy.
Kutna?
Tak.
<laughs> Ja myślę, że mam teraz taką pełną głowę pomysłów i różnych rzeczy, i tych plusów i minusów, że mi teraz by było trudno to. Tak jak powiedziałam, no ta lokalizacja położenia, no to jest taki standard. To, co jest, tego nie zmienimy i na tym trzeba bazować, tak?
Mhm.
Plusem jest na pewno to w stosunku do okresu sprzed kilku, kilkunastu lat, ja to mogę zdecydowanie potwierdzić, bo się wprowadziłam w 2000 roku do Kutna, że rozwija się oferta kulturalna, tak?
Mhm. Mhm.
Jest akwapark i on zaspokaja bardzo dużo potrzeb. Jest Centrum Teatru, Muzyki i Tańca. Zresztą myślę, że Państwu nie muszę wyliczać. Tak jest odnowiony Kutnowski Dom Kultury. Niekoniecznie musimy jechać do Łodzi czy do Płocka po to, żeby obejrzeć film, prawda? To jest na pewno zdecydowanym plusem.
Tak.
Też to, co powiedziałam na prezentacji. Wydaje mi się, że bardzo ważną rzeczą jest strategia marki.
Kutno miasto róż, to co powiedziałam, anegdotę o swoim synu, tak, który powiedział, że Kutno to wiadomo miasto róż, a inne miasta? Ja mówię, a skąd wiadomo? No przecież wszyscy to wiedzą. Wszyscy to wiedzą. Chłopiec, który ma 10 lat, prawda? Także myślę, że to jest fascynujące, tym bardziej, że to aż tak dawna nie funkcjonuje. Także to jest na pewno na plus i myślę, że to będzie też kształtować to młode pokolenie, że oni będą, bo to jest taka siła marki jest bardzo ważna. Może co jeszcze jest plusem?
Tak, dobrze.
Ten rynek pracy, ten potencjał zatrudnieniowy, ja to tak nazywam potencjał zatrudnieniowy, dlatego że no co, 70% firm, czy nawet trochę więcej, zatrudnia osoby z zewnątrz.
A mogłoby zatrudniać z Kutna, gdyby...
No właśnie, no ale co, no ale trzeba przyjrzeć się temu troszeczkę głębiej. Dlaczego tak jest i jak to się kształtuje? Może trzeba razem z powiatem zacząć działać po to, żeby te kierunki kształcenia były rzeczywiście dopasowane do rynku pracy. Nie wiem, to myślę, że to już będziemy pracować w grupach. A jakie są minusy? <laughs> Jakie są minusy?
No właśnie.
No, dużo minusów było takich, co mi teraz tak się w tej chwili rzuca. Pierwsza myśl, która mi przyszła do głowy, to są rzeczy, które tak naprawdę nie wymagają nie wiadomo jakich zasobów pieniężnych i finansowych na to, żeby ludzie poczuli się lepiej.
To znaczy?
Estetyka miasta. Respondenci często mówili, to nie chodzi nam nie wiadomo o co, żeby było, tylko po prostu, żeby była uporządkowana ta zieleń, żeby była posprzątana, żeby było więcej koszy na śmieci, żeby było trochę więcej kwiatów, trochę więcej zieleni, żeby było więcej róż, zdecydowanie tak.
Żeby było więcej róż.
Padły różne propozycje, na przykład ukwiecenia domów, kamienic na ulicy Królewskiej na zasadzie jakiegoś konkursu. Ja naprawdę zachęcam do lektury raportu. Myślę, że przyzna mi Pani rację.
Kto powinien przeczytać obowiązkowo ten raport?
<laughs>
Ja przeczytam na pewno.
Oczywiście zleceniodawca, oczywiście zleceniodawca, to jak najbardziej wszyscy członkowie Rady Strategii, a tak naprawdę wszystkie osoby, wszyscy interesariusze miasta Kutno, tak, czyli osoby związane z nim, instytucje, zdecydowanie, bo tam jest bardzo dużo informacji, tak jak powiedziałam, i też przedsiębiorcy, którzy też mogą pełnymi garściami czerpać z tego, czego ludziom brakuje, a na przykład
A co dla radnego Janusza Pawlaka jest najważniejszym założeniem do strategii tej na 7 lat? Co powinno się wydarzyć w Kutnie?
Ja oczekiwałbym bardziej przemyślanej polityki inwestycyjnej, drogowej, tak żeby całe miasto było równomiernie pokryte drogami, chodnikami, żeby przy inwestycjach drogowych brano pod uwagę, że poruszają się po drogach również rowerzyści. Widać, że ta sieć ścieżek drogowych jest, że tak powiem, w żaden sposób jeszcze nie połączona, co naturalnie utrudnia komunikację. Myślę również, że poczucie bezpieczeństwa ludzi jest w różnych częściach Kutna różne i to jest z całą pewnością rzecz do poprawienia. Również oferta Tych w sumie wyróżnianych instytucji, takich jak Dom Kultury, Centrum Muzyki i Tańca, biblioteka, myślę, że może być bardziej atrakcyjna i to są te elementy, z którymi ja bym wiązał w przyszłości jakby większe nadzieje. To jest ten element, który z całą pewnością chciałbym jeszcze wzmocnić i poprawić.
Uważam, że Kutno należy do takich miast bardzo się rozwijających. I powiem więcej. Spotkałem się kiedyś z ludźmi, którzy byli z Warszawy. Ja pochodzę z okolic Sochaczewa, więc tam czasami w rodzinnym gronie się spotykamy. I kiedy dowiedzieli się, że ja pracuję w Kutnie, to jeden z panów, dość taki mądry człowiek, powiedział, w diecezji łowickiej to są takie dwa miasta, które bardzo się pięknie rozwijają. To jest Kutno i Mszczonów. Ja powiem szczerze, bardzo się ucieszyłem, ale to jest prawda. Pod względem ekonomicznym, nie tylko ekonomicznym, to te dwa miasta w naszej diecezji łowickiej najpiękniej się rozwijają i najowocniej. I to, że mamy takiego prężnego prezydenta, to trzeba podkreślić to. I to, że on stworzył sobie taki zespół ludzi, bo to jest ważne, to jest ważne. Sam tego nie zrobi. Musi mieć odpowiednich ludzi, którzy by pokierowali tą pracą. To jego wielka zasługa i tych wszystkich panów wiceprezydentów i tych wszystkich dobrych ludzi, którzy znają się i na pracy, i na kulturze, i na tych sprawach takich społecznych i dobrze to robią.
Myślę, że ten raport na następną kadencję to będzie bardzo wyczerpujące zajęcie, aby tych młodych ludzi w Kutnie zatrzymać.
Zatrzymać. No na pewno pewne działania już będą podejmowane. Nawet w okresie trwania jednego takiego czasu przez jedną strategię nie wszystko da się zrobić, bo to jest sprawy finansowe, gdzieś tych pieniędzy braknie. Jest nadzieja, że to się złoży na nowy okres budżetowania 2014-2020, że to wsparcie unijne będzie, no, które jest większe dla Polski, więc może i nam w Kutnie skapnie też więcej i pewne rzeczy, które będą przemyślane, wskazane przez mieszkańców, którzy tworzą tą Radę Strategii, jako najczęściej najpotrzebniejsze, no może się to wszystko uda. Do tej pory nam się w zasadzie udawało.
Następne spotkanie Rady Strategii zaplanowane zostało już w styczniu. Wszystkie opracowania związane z przygotowywanym dokumentem znajdują się na stronie internetowej Urzędu Miasta Kutno pod adresem www.umkutno.pl.